Manchester United to klub legendarny, pełen trofeów i wielkich nazwisk. Ma on w sobie jednak coś na tyle specyficznego, że w ciągu ostatnich lat zdarzyło się tam wiele historii, które nie powinny mieć miejsca. Piłkarze z ogromnym talentem, mogący teoretycznie osiągnąć wszystko, nagle stawali się niewidzialni, tracili pewność siebie i formę, a ich kariera zmieniała kierunek w sposób nierzadko dramatyczny. Później niektórzy z nich przepadali już na zawsze, ale inni dawali radę wrócić na szczyt. W tym odcinku przyjrzymy się więc zawodnikom, którzy spotkali się z bezlitosną rzeczywistością Manchester United i odpowiemy na pytanie, co się z nimi stało. Zaczynamy dość kontrowersyjnie, bo od Kolumbijczyka Radamela Falcao, który został ściągnięty na Old Trafford w 2014 roku. Miał on już wtedy za sobą kapitalne występy w Porto czy Atletico. Dwukrotnie z rzędu wygrywał Ligę Europy i dwukrotnie był królem strzelców tych rozgrywek. W 2013, po tym jak w jednym sezonie zdobył 34 bramki w barwach Atletico, zmienił klub i przeszedł do AS Monaco. Tam miał dobre wejście, ale niestety w środku sezonu nabawił się kontuzji. Tak oto wylądował w United. Czerwone Diabły zapłaciły za niego 8 milionów euro, aby wypożyczyć go na rok. To, co Kolumbijczyk prezentował jednak w Anglii, było dalekie od jego formy, jaką pokazywał wcześniej. W 30 meczach dla United zdobył 4 bramki i zaliczył tylko 5 asyst. Jego drużyna nie osiągnęła żadnych spektakularnych sukcesów, a on sam często był zmieniany. W kolejnym roku napastnik został wypożyczony do Chelsea, ale tam grał jeszcze gorzej i w 10 spotkaniach strzelił tylko jedną bramkę. Ponownie prześladowały go kontuzje i dopiero powrót do AS Monaco okazał się być strzałem w dziesiątkę. Tam przez kolejne 3 lata strzelał on gole hurtowo, po czym trafił do Galatasaray. W dalszej części kariery grał jeszcze w Rayo Vallecano, a później trafił do Ligi Kolumbijskiej. Patrząc na jego karierę z perspektywy czasu, decyzja o przejściu do United na pewno nie była dobra. W momencie tego transferu Kolumbijczyk miał 28 lat i z pewnością mógł dokonać innego wyboru. Najlepsze lata jego kariery przypadają też na okres przed grą w United, a więc mimo że na Old Trafford spędził tylko rok, to śmiało można powiedzieć, że ten okres wpłynął negatywnie na jego karierę. Kolejnym zawodnikiem, którego zniszczyło United, i tutaj już ta teza nie będzie kontrowersyjna, jest Antony. Brazylijczyk do Manchesteru przychodził jako gwiazda Ajaxu. W barwach holenderskiej drużyny dwukrotnie wygrywał Mistrzostwo Holandii i był jej wiodącą postacią. W Manchesterze wierzyli w niego do tego stopnia, że zapłacili za niego aż 95 milionów euro. To była absolutnie chora kwota, biorąc pod uwagę, że wartość rynkowa skrzydłowego wynosiła wtedy 35 milionów, ale United desperacko potrzebowało wzmocnień oraz dużych nazwisk, stąd ten dość specyficzny ruch. Jak się niestety później okazało, to była tragiczna inwestycja. Antony w pierwszym sezonie strzelił 8 goli i zaliczył 3 asysty. To jeszcze nie brzmi tak źle, ale kolejna kampania to 3 gole i 2 asysty. Jego trzeci sezon w United to natomiast tylko 1 gol i zaledwie 14 rozegranych meczów. Z każdym kolejnym miesiącem noszenia czerwonej koszulki Manchesteru Antony upadał coraz bardziej i mogło się wydawać, że szanse na uratowanie jego talentu są już znikome. Wielu go skreśliło i stwierdziło, że już nigdy nie zrobi kariery, ale promyk nadziei pojawił się, kiedy drugą połowę sezonu 24-25 Brazylijczyk rozegrał w Betisie.
W Hiszpanii w 26 spotkaniach strzelił 9 bramek i miał 5 asyst. Poprowadził swój zespół do finału Ligi Konferencji, a jego wartość rynkowa nieznacznie wzrosła. Z kolei Memphis Depay trafił do United z Ligi Holenderskiej. On jednak reprezentował barwy PSV Eindhoven, a w swoim ostatnim sezonie został królem strzelców ligi oraz sięgnął po krajowe mistrzostwo. W Holandii miał wtedy status gwiazdy, a Manchester United był jednym z wielu wielkich klubów, które się nim interesowały. Ostatecznie suma 34 milionów euro okazała się być tą, za jaką United ściągnęło Depaya. Niestety pobyt napastnika w Manchesterze był wprost katastrofalny. Pierwszy sezon to 5 goli i 6 asyst, totalnie niespełnione oczekiwania oraz wiele słabych spotkań. Kolejny rok to natomiast istna tragedia, bo zaledwie 8 występów, gdzie Depay wchodził jako zmiennik. Na domiar złego przyczyną tego nie była kontuzja czy inne problemy zdrowotne, ale po prostu to, że trener nie chciał na niego stawiać. Dla Memphisa szybko stało się jasne, że w United nie zrobi on kariery i w zimę 2017 roku przeszedł on do Olympique Lyon. Klub z Francji zapłacił za niego 16 milionów euro i był to świetny ruch. W Olimpiku Memphis niemal z miejsca stał się gwiazdą. Zaliczył bardzo dobre wejście, a już w drugim sezonie tylko w lidze miał udział przy 32 bramkach swojej drużyny. Kolejne 2 lata również miał całkiem niezłe, a w trzecim sezonie grał na tyle dobrze, że ściągnęła go Barcelona. W stolicy Katalonii Holender miał przejść ponowną weryfikację w wielkim klubie, ale niestety ta nie zakończyła się sukcesem. Chociaż początek Depaya był obiecujący, to ostatecznie został on sprzedany do Atletico. Mimo tego po roku gry w Madrycie Depay całkowicie opuścił Europę. Od lipca 2024 roku gra w Corinthians i nie ulega wątpliwości, że jego kariera potoczyła się nie tak, jak tego oczekiwano. Jednakże innym piłkarzem, który został totalnie zniszczony w United, ale teoretycznie wciąż ma szansę na odbudowanie swojej kariery, jest Mason Mount. Anglik do piłkarskiego topu dołączył w relatywnie młodym wieku i mając 22 lata był już absolutną gwiazdą Chelsea. W historycznej kampanii 2021, kiedy The Blues wygrali Ligę Mistrzów, miał on asystę przy finałowej bramce, a rok później w rozgrywkach ligowych zaliczył double-double, strzelając 11 bramek i notując 10 asyst. Chociaż kolejny rok był w jego wykonaniu nieco mniej imponujący, to i tak przechodząc do Manchester United, Mount miał status gwiazdy angielskiej piłki. Mimo że jego kariera była na lekkim zakręcie, to kwota transferu wynosząca 70 milionów euro pokazywała, że tu jest naprawdę duży potencjał. Tyle, że jak się okazało, pierwszy sezon Mounta to 20 meczów, jedna bramka i jedna asysta. Na domiar złego Anglik borykał się z kontuzjami i nie był w stanie złapać regularnej formy. Rok później wystąpił w 26 spotkaniach, ale ponownie formą nie zachwycał i strzelił tylko 3 bramki. W zaledwie 2 lata od przejścia do Manchesteru jego wartość rynkowa zmalała ponad dwukrotnie. Jednocześnie Mount stracił renomę utalentowanego pomocnika i dziś, mając 26 lat, jest raczej uważany za piłkarza, który szczyt formy mimo młodego wieku ma już za sobą.
Alexis Sanchez to natomiast piłkarz, który do United trafiał już jako w pełni ukształtowany zawodnik. Wcześniej grał w takich klubach jak Barcelona czy Arsenal i w obu z nich był gwiazdą. W swoim najlepszym sezonie w Barsy strzelił 19 goli i miał 12 asyst w lidze, a jego najlepsza kampania w Arsenalu to 24 bramki i 10 asyst. Kiedy więc Manchester pozyskał Sancheza za jedynie 34 miliony, optymizm był bardzo duży. Chilijczyk bez wątpienia miał ogromne umiejętności i oczekiwano od niego, że stanie się centralną postacią nowego United. Sanchez jednak kompletnie nie sprawdził się w Manchesterze. W pierwszej połowie sezonu 17-18 strzelił 8 goli i miał 4 asysty jako piłkarz Arsenalu, a w drugiej, kiedy był już zawodnikiem United, strzelił tylko 3 bramki i miał 5 asyst. Chociaż niektórzy łudzili się, że w kolejnej kampanii może on odpalić, to ta niestety była jeszcze gorsza, a Sanchez zdobył w niej tylko 2 gole i miał 4 asysty. Na Old Trafford kibice byli rozczarowani, a Sanchez został wypożyczony do Interu. Tam jako rezerwowy grał trochę więcej i strzelał trochę częściej, więc United oddało go za darmo. Przez kolejne 2 lata Alexis był cennym rezerwowym Interu. Później postanowił spróbować Ligi Francuskiej i przeszedł do Olympiku Marseille na rok, zaliczając tam bardzo dobry sezon z 18 bramkami i 3 asystami. W kampanii 23-24 wrócił do Interu i ponownie był rezerwowym, a sezon 2024-25 spędził głównie kontuzjowany w Udinese. Rafael Varane to natomiast pierwszy i jedyny obrońca na naszej liście. Mając 18 lat przeszedł z francuskiego Lens do Realu Madryt i przez kolejną dekadę był podstawowym defensorem królewskich. Nie będzie chyba przesadą, jeśli powiemy, że w tamtym okresie stał się prawdziwą legendą. Rozegrał aż 360 spotkań, wygrał 4 Ligi Mistrzów i trzykrotnie był mistrzem Hiszpanii. Do tego dorzucił też Mistrzostwo Świata oraz trofeum Ligi Narodów wygrane z reprezentacją Francji i kiedy mając 28 lat w 2021 roku trafiał do Manchesteru United, mógł czuć się piłkarzem spełnionym. Kwota transferu wyniosła 40 milionów euro, a jako że Francuz wciąż był stosunkowo młody jak na obrońcę, spodziewano się, że w United zostanie na długie lata. Historia potoczyła się jednak inaczej, bo już w pierwszym sezonie można było zauważyć różnicę względem formy Varana z Realu a Manchesteru. Kolejne 2 lata również były kiepskie i w 2024 Varane postanowił opuścić Anglię. Miał wtedy tylko 31 lat i udał się do włoskiego Como. To była drużyna, która dopiero co awansowała do włoskiej ekstraklasy, ale miała bardzo ambitne plany. Posiadając bogatych inwestorów, zatrudniła choćby Cesca Fabregasa i sprowadziła do siebie kilku naprawdę niezłych piłkarzy. Varane trafił jednak do Como, a 2 miesiące później z powodu poważnej kontuzji zakończył swoją karierę. Dla wielu powiedzieć, że był to niespodziewany ruch, to trochę tak jak nic nie powiedzieć, ponieważ w Como Rafael zdążył rozegrać tylko 23 minuty w barwach jednego z meczów Pucharu Włoch. Od tej pory Varane nie gra już w piłkę profesjonalnie, a jego pobyt w Manchesterze United jest wspominany raczej średnio.
Donny van de Beek również może pluć sobie w brodę, że przeszedł do Manchester United, bowiem od kiedy tam dołączył, jego kariera to nieustanny regres. Holender wychował się w Ajaxie i zadebiutował tam bardzo szybko, bo już jako 18-latek. W kolejnych latach piął się w hierarchii drużyny i tak choćby w sezonie 17-18 strzelił 11 bramek i miał 6 asyst, a rok później, kiedy Ajax zaliczył legendarną kampanię Ligi Mistrzów, we wszystkich rozgrywkach zdobył 17 goli i asystował przy 13. W kolejnym roku 10 goli i 11 asyst. Chociaż Van de Beek nie był główną twarzą tamtego Ajaxu, to przechodząc do United miał 23 lata i wyceniany był na 39 milionów euro. Oczekiwania względem niego były więc duże i spodziewano się, że będzie on grał w pierwszym składzie, ale niestety rzeczywistość brutalnie go zweryfikowała. Powiedzieć, że Donny nie podbił United, to tak jak nic nie powiedzieć. W trakcie pierwszych dwóch lat przygody w Anglii strzelił dwie bramki i miał tylko jedną asystę. Poszedł wtedy na półroczne wypożyczenie do Evertonu, ale tam też nie odbudował swojej kariery. Po powrocie do United rozegrał kilka spotkań, ale nic się nie zmieniło. Holender przepadł niemal z roku na rok. Gdyby zapytać przeciętnego kibica United o dobre momenty z udziałem tego zawodnika, prawdopodobnie nic nie przyszłoby mu do głowy. W sezonie 23-24 Van de Beek grał w Eintrachcie, a później w Gironie. Do tej pory jednak jego kariery nie udało się odbudować i chyba nikt już nie łudzi się, że kiedyś wróci on na choćby topowy poziom. Van de Beek opuścił United za kwotę 78 razy mniejszą niż kwota transferu do tego klubu. Mając 28 lat, jest piłkarzem Girony. Henry Mkhitaryan to kolejny zawodnik, którego United zniszczyło. Karierę zaczynał w Szachtarze Donieck, gdzie w sezonie 12-13 zdobył 25 bramek i zaliczył 9 asyst tylko w rozgrywkach Ligi Ukraińskiej. Te genialne liczby sprawiły, że trafił on do Borussii Dortmund za 27 milionów euro, a w kolejnych 3 latach podbił Bundesligę. Już w swoim pierwszym sezonie otarł się o ligowe double-double, a w kolejnym strzelił 23 bramki i miał 32 asysty na wszystkich frontach. Śmiało można powiedzieć, że był on wtedy jedną z największych gwiazd Bundesligi i wydawało się, że swoim profilem idealnie pasuje do United. Miał 27 lat, a kwota jego transferu do Manchesteru wyniosła 42 miliony euro. Mimo tego w swoim pierwszym sezonie Mkhitaryan nie podbił United. Wprawdzie pierwszy rok nie był dla niego najgorszy. Strzelił 11 bramek i miał 5 asyst, a także nawet zdobył bramkę w finale Ligi Europy. Niestety kolejny rok, w którym Ormianin miał już stać się gwiazdą pierwszego planu, był naprawdę słaby. Mkhitaryan zdobył tylko 2 bramki i zaliczył 6 asyst. Po pół roku w United stwierdzono, że trzeba go sprzedać, póki jeszcze są chętni, i tak oto za 34 miliony trafił on do Arsenalu. Tam w ciągu półtorej roku strzelił 8 bramek i miał 11 asyst. Co ciekawe jednak w tym momencie był on w stanie odbudować swoją karierę. Przeszedł do AS Romy i tam choćby w kampanii 20-21 w samej lidze strzelił 13 bramek i 11 razy asystował. W 2022 trafił natomiast do Interu Mediolan, gdzie dwukrotnie wystąpił w finale Ligi Mistrzów, a w kampanii 23-24 zaliczył 10 asyst w rozgrywkach ligowych.
Niestety dużo gorzej potoczyła się historia Jadona Sancho. Jego sytuacja na pierwszy rzut oka mogła być dosyć podobna do wymienionego wcześniej piłkarza. Skrzydłowy również trafił do Manchesteru z Borussii Dortmund. W 2021 roku United zapłaciło za niego aż 85 milionów euro. Co najlepsze, ta kwota nie zdawała się być jednak przesadą, ponieważ już wtedy wartość rynkowa Sancho wynosiła okrągłe 100. Anglik wręcz zjadał Bundesligę. W kampanii 19-20 zaliczył udział przy 40 bramkach, biorąc pod uwagę wszystkie rozgrywki, a w kolejnej kampanii utrzymał ten wynik na poziomie 36. Sancho notował kosmiczne liczby i z jego przybyciem na Old Trafford wiązano olbrzymie nadzieje. Niestety pierwszy rok to tylko 5 bramek i 3 asysty oraz całkiem mało minut. Kolejna kampania to 7 bramek i 3 asysty, ale równocześnie bardzo niskie zaufanie trenera i bardzo duży spadek formy. Kiedy Sancho rozpoczynał więc sezon 23-24 w barwach United, kibice nie traktowali go już nawet jako potencjalnie ważnego piłkarza. Zresztą Sancho nie miał nawet okazji do gry po tym, jak popadł w konflikt z trenerem Erikiem ten Hagiem i z tego powodu odszedł na wypożyczenie do Borussii. Tam w 21 meczach strzelił 3 bramki i miał 3 asysty. Zaliczył parę niezłych momentów i wydawało się, że być może w jego karierze coś ruszyło. Kolejny rok spędził w Chelsea, gdzie strzelił 5 bramek i miał 10 asyst. Również wyglądał tam lepiej niż w United, ale mimo tego jego wartość rynkowa wcale nie wzrosła. Sancho w wieku 25 lat jest raczej postrzegany jako zmarnowany talent. Dzisiaj, choć trudno w to uwierzyć, w 2020 roku, mając 19 lat, był wyceniany na 130 milionów euro. Obecnie kwota ta wynosi między 20 a 30 milionów. Fred to brazylijski pomocnik, który do Manchesteru United trafił w 2018 roku. Miał wtedy 25 lat, a Czerwone Diabły wydały na niego aż 60 milionów euro. Oczekiwania względem Brazylijczyka były zatem ogromne. Do United trafiał on z Szachtaru Donieck, gdzie był czołowym pomocnikiem i prezentował również świetną formę w rozgrywkach Ligi Mistrzów. Jego wartość rynkowa, która w szczytowym momencie wyniosła 50 milionów euro, w ciągu zaledwie roku spadła jednak do niecałych 20. W Manchesterze Fred zaliczył wręcz momentalny zjazd. Chociaż jakoś radził sobie na poziomie Premier League, to ta forma w żadnym stopniu nie mogła równać się z tą, którą prezentował w Szachtarze. Kolejne 2 lata były dla Freda dość kiepskie. Dopiero pod koniec swojej przygody z United w kampanii 21-22 oraz 22-23 wyglądał on nieco lepiej, ale wtedy grał głównie jako rezerwowy. W 2023 Brazylijczyk trafił więc do Fenerbahce za jedynie 10 milionów euro. W tym klubie gra do tej pory, a jako że ma 32 lata, to prawdopodobnie swój najlepszy czas ma już za sobą. Ostatnim zawodnikiem, o jakim dziś powiemy, jest natomiast Andre Onana. Jego kariera to prawdziwa sinusoida. Początki w La Masii, później transfer do Ajaxu i podbicie Ligi Holenderskiej, a następnie wielomiesięczne zawieszenie za doping. Onana w 2022 był wyceniany na 12 milionów euro i trafił wtedy do Interu.
Włoski klub mu zaufał i to okazało się strzałem w dziesiątkę, bo w zaledwie rok wartość Kameruńczyka wzrosła aż trzykrotnie. Onana z Interem wygrał Puchar oraz Superpuchar Włoch, a także dotarł do finału Ligi Mistrzów. Prezentował tam naprawdę kapitalną formę i był prawdopodobnie najlepszym bramkarzem rozgrywek i to skłoniło Manchester United do zapłacenia za niego 50 milionów euro. Onana miał stać się następcą legendarnego Davida De Gea, jednak jak do tej pory ani trochę nie podołał temu zadaniu. Jego pierwszy rok na Old Trafford to aż 83 puszczone bramki. W Interze dla odmiany ta liczba wyniosła 36. Równocześnie Onana w Manchesterze zaliczył 13 czystych kont w pierwszym sezonie, podczas gdy w Interze miał ich aż 19, rozgrywając ponad 15 meczów mniej. Kolejny rok Onany to natomiast 64 puszczone gole i 11 czystych kont. Żeby jeszcze pokazać jego upadek, warto przytoczyć, że jego wartość rynkowa w ciągu 2 lat spadła dwukrotnie. Nie będzie przesadą, jeśli powiemy, że na Old Trafford przychodził on jako jeden z najlepszych bramkarzy świata, o którego walczyły topowe kluby Europy. Dziś jednak opinia o nim w świecie futbolu jest znacznie inna i jego kariera w topowym futbolu stoi pod wyraźnym znakiem zapytania. W tym miejscu docieramy już do końca tego filmu, a jeżeli chcielibyście zobaczyć podobny film o którymś z innych klubów, napiszcie o tym w komentarzu. Tymczasem jeśli nie widzieliście jeszcze filmu o tym, co stało się z piłkarzami, których nazywano nowym Cristiano Ronaldo, to właśnie wyświetla się on na waszym ekranie. Do usłyszenia już niebawem w Piłce na Okrągło.